Dzisiaj świętujemy 15-lecie naszej firmy Freightliner PL. Tym pięknym pociągiem udajemy się za chwilę do Lublina. Tam 15 lat temu, 1 września, wszystko się zaczęło. Pierwszy pociąg z węgla z kopalni Bogdanka do elektrowni w Kozienicach. My dzisiaj zostaniemy w Lublinie na wieczór, nie będziemy wieźli węgla, natomiast liczymy na równie wielkie emocje jak podczas tego pierwszego pociągu.
Mamy wyjątkową atrakcję. Pociąg 15-lecia w relacji Warszawa Główna – Lublin. Zatrzymamy się w Warszawie Zachodniej i w Dęblinie. A później spędzimy czas w gronie najsilniejszych.
Ja pracuję tutaj już ponad 14 lat. No i zauważyłem, że firma dobrze się rozwija. Poza tym wszyscy są tacy bardzo zadowoleni z pracy. Ponadto dzisiaj będziemy imprezować. Najpierw oczywiście pojedziemy do Lublina, zwiedzimy miasto, rynek, dowiemy się trochę o historii miasta. Następnie będziemy mieli już oficjalne spotkanie w hotelu i tam będziemy fetować.
Pierwszy pociąg 15 lat temu, trochę więcej niż 15 lat temu, właśnie pojechał przez Lublin z kopalni Bogdanka do elektrowni Kozienica. W tym czasie była to mała firma, taki startup kolejowy. 4 lokomotywy, paręset wagonów, w okolicy 40 ludzi i pierwszy pociąg właśnie przyjechał przez Lublin. Za te 15 lat dużo rzeczy się zmieniło, zrobiliśmy się największym kolejowym, prywatnym, niezależnym przewoźnikiem na rynku polskim. I firma już jest zupełnie w innym miejscu, wiele większy zespół.